Wybory do Rady Dzielnicy już w najbliższą niedzielę, to znaczy dziesiątego grudnia. Ze mną jest pani Natasza Kucharska z Biura Dzielnic Krakowskiego Magistratu. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, przypomnijmy proszę na końcu, jakie kompetencje ma Rada Dzielnicy i dlaczego jest takie ważne, aby ją wybrać, a jak już się ją wybierze, to iść i na nią zagłosować.
Rada Dzielnicy jest najbliżej mieszkańców, zajmuje się lokalnymi problemami, integruje społeczność lokalną, dlatego warto zagłosować na swoich przedstawicieli w Radzie Dzielnicy.
Czy możemy podać przykład kompetencji takie, że tak powiem, z życia, jakie Rada Dzielnica posiada?
Rady dzielnic wnioskują o wykonanie zadań, realizację tych zadań, odbierają prace budowlane w najbliższej oko- okolicy. Na przykład są to remonty chodników, ogródki jordanowskie. Poza tym rady dzielnic uczestniczą też w konkursach do, na dyrektorów placówek oświatowych. Rady dzielnic wnioskują do prezydenta bądź do jednostek miejskich o wykonanie pewnych zadań, które, o które proszą mieszkańcy.
Ilu przedstawicieli będziemy wybierać w najbliższą niedzielę do Rad Dzielnic?
Będziemy wybierać trzystu sześćdziesięciu sześciu radnych dzielnicowych. W szesnastu dzielnicach to jest po dwudziestu jeden członków rad dzielnic i w dwóch dzielnicach, to jest dzielnica dziewiąta i dzielnica siedemnasta, tam będziemy wybierać piętnastu członków rad dzielnic.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
A Was zapraszamy już jutro, ponieważ wtedy powiemy, jak skutecznie i gdzie zagłosować.